Witamy serdecznie na żywo przed meczem Mrozowskiej Ligi Szóstek zmagań pierwszej ligi. Za chwilę Druk Pol Pogrom zagra z drużyną gminy Kotuń. Dzisiaj z nami Łukasz Gagaska. Łukasz, Druk Pol Pogrom rewelacją pierwszoligową. Beniaminek za razie z kompletem punktów i tutaj z aspiracjami na wygranie ligi. Czy to prawda?
No wiesz, patrząc po tej sytuacji, jaka jest teraz w tabeli, to, to na pewno mierzymy jak najwyżej. Myślę, że nikt się tego nie spodziewał, ale to częsta sytuacja, że Beniaminek wchodzi do ligi z takim przytupem i cieszę się, że akurat jesteśmy tym Beniaminkiem, któremu rzeczywiście to się udało, a nie takim Beniaminkiem, który ociera ogonem od, od dno tabeli. Dwa pierwsze mecze, komplet punktów. Mam nadzieję, że dzisiaj to podtrzymamy, chociaż na pewno czeka nas bardzo ciężki mecz.
No właśnie, chyba tak, ponieważ gmina Kotuń jest drużyną bardzo wymagającą, a dzisiaj jeszcze w ich składzie po raz pierwszy w tym sezonie Łukasz Kuć. Czy na nim skupicie szczególnie swoją uwagę?
Na pewno będzie to jeden z zawodników, na którym skupimy uwagę, natomiast myślę, że to jest kolektyw, nie tylko Łukasz Kuć, chociaż to bardzo dobry zawodnik, bardzo, bardzo solidny i szkoda, że akurat z nami debiutuje w, w, tej, w, tej, w, tej, w tym sezonie. Mógłby jeszcze jeden mecz poczekać, z chęcią bym go obejrzał w kolejnym spotkaniu w czwartej kolejce, no ale jeżeli jest teraz, no to będziemy musieli go po prostu zatrzymać.
Czy uważasz, że Łukasz Kuć jest tak samo ważny dla gminy Kotuń jak Damian Filipek dla Pogromu?
Myślę tak, myślę, że to jest, to jest bardzo dobre określenie. Cieszę się, że Damian Filipek jest z nami tutaj. Myślę, że to też będzie, będzie pojedynek taki fajny, bo, bo to są podobne pozycje, podobni zawodnicy na boisku, więc na pewno będą mogli się tutaj wykazać. Myślę, że będzie na boisku zgrzytało, po, na, poza boiskiem nie, ale na boisku myślę, myślę, że tak, myślę, że będzie ciekawie.
Pójdę tematem z, sprzed dwóch tygodni i muszę zadać to pytanie. Filipek czy Kuć?
Filipek.
I na tym zakończymy na żywo z Orlika w Mrozach. Już za chwilę Druk Pol Pogrom zagra z gminą Kotuń. Dziękujemy bardzo. Łukasz Gagaska, Druk Pol Pogrom.
Dzięki serdeczne.